Witam Państwa w cotygodniowym komentarzu wideo od epetrol.pl. W ostatnich dniach na polskich stacjach obserwujemy podwyżki cen, o możliwości których informowaliśmy w poprzednim komentarzu. To głównie jest związane z decyzją polskich koncernów, które zrezygnowały z utrzymywania maksymalnej ceny na stacjach własnych poniżej poziomu 5 zł i podniosły ją o 10 groszy, także obecnie cena na stacjach Orlenu maksymalna to 5 zł 9 groszy zarówno dla oleju napędowego, jak i dla benzyny. Za tym ruchem podążają pozostali gracze rynkowi, także możemy się spodziewać, że ceny będą rosły. Szczególnie, że jest pole do wzrostów, ponieważ sytuacja na międzynarodowych rynkach, szczególnie rynku walutowym, powoduje, że możemy się spodziewać tych podwyżek. Osłabia się złotówka, a złotówka w relacji do dolara to ważny czynnik w ustalaniu cen paliw w Polsce, także niestety, ale ceny będą rosły. Na rynkach ropy mamy do czynienia z sytuacją taką, że jest korekta cenowa, ropa tanieje od kilku dni. Nie są to duże spadki z poziomu około 116 dolarów do 111, to poziomy, które obserwujemy obecnie. Taka sytuacja związana jest z powracającymi obawami o bankructwo Grecji oraz ogólnie kiepską sytuacją strefy euro i problemem zadłużenia w strefie euro. Także perspektywy długofalowe, czyli obniżenie prognoz tempa wzrostu konsumpcji ropy przez Międzynarodową Agencję Energetyczną czy też OPEC, powoduje, że jest coraz mniej chętnych do zakupu ropy. Szczególnie, że ropy może być także więcej w najbliższym czasie na rynku za sprawą powracającego wydobycia libijskiego. Tutaj spodziewano się, że może potrwać to do 18 miesięcy, aż Libia uruchomi pełną produkcję i nadal te prognozy są podtrzymywane, natomiast uruchomienie przynajmniej częściowej produkcji w granicach miliona baryłek dziennie, czyli to jest około 70-60% tego, co Libia produkowała przed wybuchem wojny domowej, spodziewane jest w perspektywie najbliższych 6 miesięcy, a to powinno spowodować, że ceny ropy pójdą w dół. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.